Trailyshop.pl, ekstrafelgi.pl. Ale kolejne rundy Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski. Tym razem jesteśmy
No nie, no dobra, okej.
na Słowacji. Trzecia i czwarta runda. Morris Cup Jahodna to nowość w naszym kalendarzu.
No nowość, dzięki Bogu, bo w sumie tak się zrobiło miejscami już raczej parę lat w sumie nic się nie zmieniało. Co najwyżej odchodziły kolejne trasy, a to przyszła nowa, także fajnie. No, po wstępnych oględzinach, że tak powiem, można rzucić okiem, raczej, sorry, po wstępnych oględzinach nie, bo mi akurat naleśniki przynieśli. Po wstępnych przejazdach widać, że trasa taka, powiedziałbym, hybrydowa. Trochę z toru wyścigowego, trochę z banowców, minimalnie z Sopotu. Tam każdy znajdzie coś dla siebie.
No właśnie, ten dół to jest taki, można powiedzieć, pas startowy, na którym wczoraj lądowałeś.
No, wczoraj wylądowałem i generalnie dosyć tam będzie prędko, to niewątpliwie, tam będzie trzeba, chociaż prędko, no prędko, nie prędko, na pewno będzie trzeba ten samochód umieć poprowadzić po tym pasie startowym, bo to nie jest temat taki, że jest tam prosto, tak żeby ktokolwiek będzie nas oglądał, nie miał takiego wrażenia, bo tam jest łuk w łuk i to tak wbrew pozorom tam też trochę trzeba umieć jechać.
Olek, 104 zawodników na liście zgłoszeń, aż 18 w Open Plus 2000.
Bardzo mnie to cieszy, to jest taka rzeczywiście prawdziwa konfrontacja, to nie jest tam dwóch, trzech, gdzie w zasadzie przetasujemy się jeden z drugim, tylko rzeczywiście jest już taka pula zawodników, która w momencie, powiedzmy, porażki da do myślenia, jak również da do myślenia o ewentualne zwycięstwo.
Nie sądzisz, że tutaj na tej trasie jednak Słowacy będą zdecydowanie lepsi?
No na pewno mają spory handicap związany z tym, że tutaj już jeździli, a dla nas jest to pierwsza runda. Ale z tego, co widziałem, to tam chłopaki z Polski też się tutaj do tej trasy już z grubsza przymierzyli, także no zobaczymy, no spróbujemy nawiązać walkę. Wiadomo, że tutaj nikt nie jeździ jakoś strasznie szybko, tylko na spokojnie, żeby zapoznać się z tą drogą, ale i tu na pewno Słowacy będą mieli ten, tak jak mówiłem, handicap, że już startowali w tym miejscu w zamkniętym ruchu. I tyle, no co tutaj dużo mówić. No jutro sobota wszystko pokaże.
Dobra, dzięki.
Dzięki serdecznie.